Cześć, nazywam się Magda i chciałabym się dzisiaj podzielić z Wami radosną nowiną. Ten rok jest dla nas, dla Ziko Dermo, wyjątkowy. To właśnie w 2022 roku przypada nasz okrągły jubileusz dziesięciolecia, bo w 2012 roku na osiedlu Jagiellońskim w Krakowie otworzyliśmy naszą pierwszą drogerię. Dzisiaj możecie nas odwiedzić już w 53 punktach w całej Polsce. A dla miłośników zakupów internetowych 24 godziny na dobę pracuje nasza drogeria internetowa zikodermo.pl. Bardzo Wam dziękujemy, że jesteście z nami już od 10 lat. To najpiękniejszy i najcenniejszy prezent urodzinowy. A skoro urodziny i prezenty, to i my też coś dla Was mamy. Z okazji 10. urodzin Ziko Dermo przygotowaliśmy mnóstwo atrakcji. Już w środę, 7 września, ruszamy ze specjalną urodzinową gazetką, pełną promocji i atrakcyjnych ofert. Znajdziecie w niej bestsellery i Wasze ulubione produkty topowych marek dermokosmetycznych w specjalnych urodzinowych cenach. Dodatkowo w każdej drogerii czekać będą na Was tester bary, gdzie będziecie mogli wypróbować wyjątkowe dermokosmetyki oraz skosztować urodzinowych słodkości. Ale promocje i rabaty to nie wszystko. Chcemy zaprosić Was do uczestnictwa w wyjątkowych wydarzeniach, podczas których będziecie mieli okazję do spotkań z ambasadorkami znanych marek, ekspertami takimi jak trener personalny, dietetyk czy lekarz dermatolog, a także z naszymi kosmetologami i dermokonsultantkami. Informacji o atrakcjach urodzinowych i zaplanowanych wydarzeniach szukajcie w gazetce Ziko Dermo i na stronie zikodermo.pl. Świętujcie z nami 10. urodziny Ziko Dermo. Serdecznie zapraszamy.